Po raz kolejny Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w Jeleniej Górze zagrała tylko pozornie. Dzisiaj także o potężnym wzroście zachorowań na grypę oraz o tym, czy można wreszcie zwiedzać wodospad Kamieńczyka w Szklarskiej Porębie. W sumie w Jeleniej Górze i okolicach na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy kwestujący zebrali czterdzieści pięć tysięcy dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia dwa i pół tysiąca to wkład harcerzy z Jeleniogórskiego Hufca Z H P, którzy w niekonwencjonalny sposób prowadzili kwestę.
Przecież nie będę ich namawiać. Jeżeli chcą, podchodzą, dają. A dają.
Trzeba wspomagać tego typu akcje.
Skoro państwo tego nie może zapewnić, no to musimy sobie jakoś razem pomagać. Chociaż tak.
Bardzo dobrą imprezę w ramach orkiestry zorganizował także Osiedlowy Dom Kultury z Zabobrza. Tam publiczność bawiło ponad stu wykonawców, a głównym punktem imprezy były licytacje dzieł jeleniogórskich artystów plastyków.
dwieście pięćdziesiąt złotych po raz trzeci! Strzelane!
Między innymi właśnie tym sposobem Odek zebrał wczoraj ponad trzynaście i pół tysiąca złotych. Najgłośniej jednak orkiestra zagrała w Podgórzynie. I jak zapewniali uczestnicy imprezy, zabawa była naprawdę przednia.
W porządku jest. Jestem na żywo, brawa dla Jurka, siema i wszystkiego najlepszego, Jurek, tak dalej trzymaj, hej!
Nie da się jednak ukryć, że po raz kolejny Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w Jeleniej Górze zagrała jedynie pozornie. Oprócz wysiłków harcerzy oraz Osiedlowego Domu Kultury, które oczywiście trzeba docenić, w Jeleniej Górze dosłownie nie działo się nic, a zainteresowanie ze strony mieszkańców miasta było. Szukali wczoraj imprez.
Tu jest w Jeleniej Górze to cienko, nic się nie dzieje. To tam taka wichura pod górze, na tam jest i straż, orkiestra, konkursy różne robią.
Spędzili więc jeleniogórzanie minioną niedzielę tradycyjnie przed telewizorami. Na pewno jednak nie jest to ich wina, a placówek kulturalnych takich jak M O K, M D K czy R C K, które po prostu nic im nie zaproponowały. A przecież między innymi do współtworzenia takich akcji jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zostały powołane. Informacje Artur Zakrzewski. Porównując ilość przypadków tegorocznych zachorowań na grypę z tym samym okresem w ubiegłym roku, śmiało powiedzieć można, iż wzrost jest bardzo poważny. W tym roku, włącznie z dzisiejszym dniem, wirus grypy zgodnie z danymi powiatowego sanepidu zaatakował w regionie jeleniogórskim aż tysiąc sto dziewięćdziesiąt osób, podczas gdy w tym samym okresie ubiegłego roku odnotowano jedynie sto sześćdziesiąt przypadków grypy.
Według Honoraty Stachowicz z działu epidemiologii Powiatowej Stacji Epidemiologiczno-Sanitarnej w Jeleniej Górze tak radykalny wzrost zachorowań nosi wszelkie znamiona epidemii. Z tym zdaniem natomiast nie zgadzają się pracownicy wojewódzkiej stacji, którzy twierdzą, iż przed ogłoszeniem jakichkolwiek alarmujących informacji przypadki grypy trzeba dokładnie przeanalizować. Niezależnie od tego, czy epidemia jest, czy jej nie ma, aby chociaż w części zmniejszyć ryzyko zachorowania na grypę, należy przede wszystkim unikać większych skupisk ludności.
Do takich właśnie specjalnie przygotowanych butelek możemy wrzucać pieniądze, które wspomogą akcję charytatywną Podaruj dzieciom grosik. Znajdziecie je niemal we wszystkich jeleniogórskich taksówkach. O cel akcji zapytaliśmy przewodniczącą stowarzyszenia.
Akcja, którą zorganizowałyśmy we współpracy Stowarzyszeń Radiotaksi, polega na zbiórce pieniędzy, które będą przeznaczone w szczególności na zakup niezbędnego sprzętu specjalistycznego na oddział dziecięcy.
Według kwestujących taksówkarzy nie można mówić o zbytniej euforii.
Jest różnie, ale tak po takimi drobniakami przeważnie rzucają. Po złotówce, po dwa złote. Nie zdarzyło mi się nigdy, żeby tam ktoś rzucił jakiś większy banknot, ale takie yy, średnie takie zaangażowanie jest.
Za pieniądze zebrane podczas akcji planuje się poważne zakupy.
Brakuje nam bardzo inhalatorów, przede wszystkim inhalatorów z przystawkami pulsacyjnymi. Ponadto elektrokardiogramu dla dzieci, lampy do fototerapii dziecka w łóżeczku. Niezbędny jest również glukometr, jak również bilirubinometr.
Jeżeli nie korzystamy z taksówek, a mimo to chcielibyśmy wspomóc oddział pediatryczny, możemy wpłacać pieniądze na konto P K O B P oddział w Jeleniej Górze pod numerem dziesięć dwadzieścia dwadzieścia jeden dwadzieścia cztery kreska osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt siedem jeden kreska dwieście siedemdziesiąt. Przez pierwsze sześć dni stycznia teren wokół wodospadu był zamknięty dla ruchu turystycznego.
Po dziesięciu latach wygasła umowa dzierżawy, na podstawie której wodospad Kamieńczyka, obszar wodospadu, był dzierżawiony przez Urząd Miasta w Szklarskiej Porębie i udostępniał zwiedzającym ten obszar. Od pierwszego stycznia dwutysięcznego roku wodospad Kamieńczyka wrócił znów do gestii zarządzania przez Karkonoski Park Narodowy.
Przed wpuszczeniem turystów na teren Kamieńczyka trzeba było najpierw usunąć nadmiernie wystające kamienie oraz założyć specjalne zasłony z siatki.
Zabezpieczanie i odbieranie polegało na tym, że nasi pracownicy, strażnicy parku, którzy są równocześnie ratownikami G O P R, dokonali osobiście przeglądu siatek zabezpieczających. Chodzi o te siatki, które w tej chwili nie są przykryte śniegiem i lodem.
Czas był ku temu jak najlepszy, ponieważ już niedługo rozpoczną się zimowe ferie, a co za tym idzie, przybędzie turystów.
Zabawa, nauka i wypoczynek. Takie przeznaczenie ma nowo otwarta w Wojcieszycach świetlica młodzieżowa.
Otwarcie tej świetlicy w Wojcieszycach ma na celu przede wszystkim zagospodarowanie czasu naszej młodzieży, która do tej pory nie miała takiego pomieszczenia i cały czas wolny, przeważnie soboty, niedzielę, spędzała na ulicy. Nie było to zbyt zadowalające dla nas, dla rodziców, dla czynników społecznych takich jak Rada Sołecka, ponieważ no wiadomo, co wiąże się z ulicą: wypadki, chuligaństwo, pokusy, pijaństwo, narkomania, rzucanie i palenie, prawda, papierosów.
Już w pierwszym dniu otwarcia placówki chętnych nie brakowało. Zainteresowanie ze strony młodzieży, która obecnie czas wolny spędzała na dworze, było duże. Cieszysz się, że taka świetlica została otwarta?
Yy, tak, cieszę, ponieważ yy, jak w domu nie mam co robić, a w domu nie mam komputera, to można przyjść i bawić się.
Ja uważam, że potrzebna jest taka świetlica u nas na wsi, ponieważ dzieci błąkają się po redbarach, piją alkohol. No i tak będę tutaj często może przychodziła, w domu też się nudzi.
Już od soboty świetlica w Wojcieszycach otwarta jest dla wszystkich. Każdy, kto chce czas wolny spędzić bezpiecznie, to właśnie w tym miejscu znajdzie na pewno coś dla siebie. Organizatorzy pracujący na rzecz młodzieży pieniądze pozyskali z funduszu antyalkoholowego, z budżetu gminy i od prywatnych sponsorów.
Zwyciężyły piłkarki Witaralu w sobotę wysoko, bo aż dwadzieścia osiem do szesnastu. O wygranej jeleniogórskiego zespołu zadecydowała w głównej mierze wspaniała gra w obronie. Wystarczy powiedzieć, że aż do dziewiątej minuty przyjezdne piłkarki E B nie zdobyły żadnej bramki. Trudno wyróżniać jakąkolwiek jeleniogórską zawodniczkę, ponieważ wszystkie w sobotę zagrały bardzo równo. Po sześć bramek zdobyły Silantiewa i Jeż, pięć grająca bardzo widowiskowo Rychlewicz, cztery Jędrzejczak, Oreszczuk trzy oraz po jednej Samadowa i Wypych. Po zwycięstwie nad E B Witaral awansował z ósmej na szóstą pozycję w tabeli.